Borne Sulinowo. Położone w województwie zachodniopomorskim niewielkie miasteczko z nietuzinkową historią. Powstało ono w latach 30. minionego wieku z inicjatywy władz III Rzeszy pod nazwą Grossborn jako garnizon wojskowy. Po zakończeniu II wojny światowej cały teren przejęli Sowieci i władali nim aż do wczesnych lat 90. Krótko po opuszczeniu miejscowości przez ostatniego żołnierza Armii Radzieckiej Borne Sulinowo przestało być wyłączone spod polskiej administracji i uzyskało prawa miejskie. Jednak nie na całym mieście pragniemy się skupić, a na konkretnym obiekcie, którego geneza sięga samych początków garnizonu.
Siemano wszystkim. Witam Was, kochani, z Pomorza Zachodniego aż. No, dotarcie tutaj w to miejsce stanowiło dla mnie nie lada problem, ponieważ wszelakie połączenia pociągowe i autobusowe są tutaj naprawdę ciężkie i trzeba troszeczkę pogrzebać na sieci, dopytać się, jak tutaj dojechać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. No a ja nie jestem niestety osobą zmotoryzowaną, a rowera nie liczę, chociaż tutaj to raczej bym musiał się wspiąć naprawdę na wyżyny swoich możliwości, żeby dotrzeć tutaj rowerem. Ale w każdym razie jestem. Podobno to miejsce jest niedostępne, nie można tutaj wejść, ale dla Urbex Team Kwidzyn nie ma rzeczy niemożliwych, a im coś bardziej jest niedostępne, tym z większą satysfakcją pokazuję Wam takie miejsca. Grossborn. Czy ta nazwa coś Wam mówi? Wydaje mi się, że tak niespecjalnie. Jezioro Pile, może to troszeczkę przybliży. To jest właśnie jezioro, o którym mówię. Też chyba nie do końca. Dom oficera. No to już więcej, nie? O właśnie, o tym mówimy. Ten obiekt, no, który się już zasadzam od zeszłego roku i nie mogłem się do tej pory zebrać, ale wreszcie tutaj jestem. Wpuszczono mnie, pozwolono mi tutaj trochę pochodzić, ponagrywać dla Was. Będziemy dzisiaj dokumentnie zwiedzać, poopowiadamy trochę o jego historii, a jest ona dosyć ciekawa, jak i zresztą historia całego tutaj rejonu, całego miasta, a znajdujemy się w Bornym Sulinowie.
Ten obiekt, który tutaj widać, no chyba osobom ze środowiska nie muszę za bardzo przedstawiać, ale ludziom niewtajemniczonym powiem, że jest to dom garnizonowy oficera, wcześniej nazywany kasynem oficerskim. Zapraszamy do eksploracji. Do całkiem niedawna ten obiekt dość dzielnie się trzymał, ale w 2010 roku doszło tutaj do zapruszenia dosyć potężnego pożaru. O, bardzo dobrze to widać po tamtejszej, tam widocznej z tamtej strony więźbie dachowej. No i od tamtej pory złomiarstwo i chuliganeria no dokończają dzieła. Teraz ma się to podobno zmienić, ponieważ od tego roku, bodajże od stycznia albo troszeczkę później, nie pamiętam dokładnie, nowy właściciel wykupił cały obiekt i no jakieś informacje po internecie krążyły, że ma być podobno wyburzony. Ale no ja raczej te plotki zdementuję, nie ma być wyburzony, ponieważ na logikę on jest we władaniu konserwatora zabytków. A jeżeli na czymś rękę trzyma konserwator zabytków, to dany budynek z całą pewnością wyburzony nie będzie. I no nie wiadomo, co tutaj właściciel ma na myśli. Być może otworzy jakiś hotel, nie wiem, jakiś kurort, jakoś inaczej wykorzysta ten obiekt. No miejmy nadzieję, że odzyska swoje życie. Dawne to raczej nie, ale będzie miał nowe, być może zbliżone, a nawet lepsze. No mamy taką nadzieję. W każdym razie no mamy zamiar dzisiaj dokładnie go sobie obejrzeć ze wszystkich stron. To miejsce, po którym teraz chodzimy, to prawdopodobnie była za czasów swojej działalności, za czasów swojej świetności sala koncertowa, która docelowo mogła pomieścić aż 1000 osób. Niestety dachu już nie ma i za wiele tutaj też nie ujrzymy, dlatego udamy się dalej. Ogólnie to cała historia naszego obiektu, naszego domu oficera, wiąże się z zakupieniem przez Niemców na początku lat 30. terenów należących wtedy do miejscowości Linde w celu wybudowania tutaj bazy wojskowej razem z poligonem. No i co za tym idzie, zbudowano również wielkie, reprezentacyjne kasyno oficerskie z wszelakimi atrakcjami dla wojskowych, w tym ze wspomnianą salą na 1000 osób. Oj, coś mi się wydaje, że właśnie zmierzamy do jednego z najbardziej popularnych pomieszczeń całego domu oficera. No proszę, jak to fantastycznie wygląda.
Kopuła. Akurat słońce nam ładnie świeci. To wszystko idealnie tutaj jest oświetlone. Zobaczcie, kochani, jaka to jest piękna sceneria. Fakt, że to jest już totalna ruina jak na razie. Mam nadzieję, że jak na razie, no ale te widoki to wgniatają. Według różnych źródeł kasyno oficerskie powstało w latach 1934-36 lub 1935-36, zaś całe miasteczko wojskowe Grossborn, jak ówcześnie wtedy je nazywano, sam pan z wąsem przyjechał w sierpniu 1938 roku otwierać oficjalnie. Strasznie dużo tutaj graffiti, zauważyliście pewnie. To tak dosyć z tą całą dewastacją ciekawie się to wszystko komponuje. Przed wybuchem II wojny światowej stacjonowały tutaj wojska pancerne, dywizje pancerne niejakiego Heinza Guderiana, jednego z popularniejszych dowódców Wehrmachtu. Ćwiczyły się tutaj także na poligonie oddziały Afrika Korps słynnego Erwina Rommla. Także można powiedzieć, że nasz dom gościł całkiem nie byle jakich oficerów Wehrmachtu, no praktycznie same grube ryby niemieckiego dowództwa. Cały obiekt znajduje się nad malowniczym jeziorem Pile. Niedługo jak wejdziemy sobie na więźbę dachową, to pokażemy, jak to wszystko wygląda. No, ciekawy napis, ale jakoś tak nie mam ochoty dzisiaj na rozszyfrowywanie.
Pomieszczeń tutaj mamy całkiem sporo, ale wszystko niestety totalnie wybebeszone. Gdzieniegdzie pojawił się mech, co skutkuje dodatkowym walorem fotogenicznym. No porządnie mnie nastraszyli w internecie, na grupach urbexowych, że obiekt jest do wyburzenia, ale z tego, co się tutaj rozeznałem, dowiedziałem, to raczej nie. Raczej będzie odnawiany przez właściciela, który nabył bodajże od gminy dom oficera w tym roku na początku. No i chwalcie pana, no trzymam, bardzo mocno trzymam kciuki. No to jest nasze jezioro Pile. Także jeszcze raz podkreślę, że ogromnie trzymam kciuki za nowego właściciela, który postawi częściowo chociaż to miejsce na nogi. Wtedy z przyjemnością się tutaj przejadę jeszcze raz, nie robić już urbexów, ale zobaczyć, jak to wszystko wyszło w całokształcie, jak zostało odbudowane, odnowione. I wtedy wam się, kochani, pochwalę już całkiem nowym filmem z nowego obiektu, a póki co obejrzyjmy sobie, jak to wygląda na obecną chwilę. O, tu ile mechu. Tu jest ciekawa sala. Resztki podłogi nawet nam się jakieś tutaj ostały. Całkiem, całkiem to wygląda. To jakiś artysta się popisał. W każdym razie, no, piękne pomieszczenie, pomimo stanu zniszczenia. Chciałem wam zwrócić jeszcze, kochani, uwagę na jeden fakt, że obiekt jest zbudowany symetrycznie. Ma dwa skrzydła. I od strony kopuły, po lewej i po prawej, biegną sobie schody na wyższe piętro. My sobie wejdziemy prawą stroną. No i co dalej jeszcze można powiedzieć na temat historii? Po II wojnie światowej Dom nie zmienił swojej tożsamości, zmienił jedynie tak zwanych właścicieli. Z III Rzeszy obiekt przeszedł pod władanie Związku Radzieckiego i z kasyna oficerskiego jakoś specjalnie mocno nazwy nie zmienił. Stał się garnizonowym domem oficera i pozostał nim przez cały czas okres PRL-u, aż do roku 1992, kiedy to wojska radzieckie zaczęły opuszczać Polskę i Związek Radziecki zaczął się kończyć. O, może tu sobie wejdziemy, ale to za moment. Najpierw zobaczymy naszą kopułę z nieco wyższej perspektywy. O, mocne słowa, ale chyba nie zginiemy. <laughs> O, stalowa konstrukcja z samej góry widoczna. Niezła perspektywa, co? Tam już się raczej pchać chyba nie będziemy. Już bardzo słabe te dechy wyglądają. Ale tu nie powiem, ciekawy widoczek, ciekawy. Chciałbym jeszcze podkreślić, że zarówno sam dom oficera, wcześniej kasyno oficerskie, jak i miejscowość Grossborn, dzisiejsze Borne Sulinowo, od samego początku jego powstania aż do opuszczenia go przez ostatnich żołnierzy Armii Czerwonej, Armii Radzieckiej, przepraszam, już wtedy, był obiektem całkowicie zamkniętym dla cywili, obiektem wojskowym. A sama miejscowość uzyskała prawa miejskie oficjalnie w roku 1993 i stała się legalnym, normalnym polskim miastem. O, jak to fantastycznie wygląda, kochani. Prawe skrzydło z lewej perspektywy mojej. <laughs> Mamy jakieś rury nawet. Zapewne system wentylacyjny. Co tu napisał jakiś poeta? No grubo. Niezłe wyznanie miłości. A na końcu więźby zobaczymy sobie całe nasze jeziorko w okazałości. I przy okazji zobaczymy tą piękną rzeźbę, którą widzieliśmy na samym początku. Jak wchodziliśmy. O! Super widoczki.
Nie wchodziliśmy przez te schody sobie, po prostu zrobiliśmy kółeczko. Teraz idziemy lewym łącznikiem. No i ogólnie po upadku komuny, już po tych wszystkich reformach gospodarczych, przekształceniach własnościowych, obiekt znalazł się w rękach prywatnych. No, próbowano tutaj otwierać jakieś pensjonaty, jakieś hotele, nawet wymieniono dach, odnowiono go po większej części. Ale niestety pomysł zarzucono. Obiekt niszczał z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok niestety. Aż w końcu we wspomnianym przeze mnie jakiś czas temu w 2010 roku nastąpił dosyć poważny pożar, którego efekty widzimy tutaj w tym lewym skrzydle, w końcówce lewego skrzydła. No i od tamtej pory wszelaka gówniarzeria i złomiarstwo dopełniły dzieła i dom oficera wygląda jak wygląda. Dlatego no, mam nadzieję, że nowy właściciel chociaż po części elegancko odnowi ten obiekt i gorąco mu kibicuję w tej sprawie, bo jest naprawdę tego wart. Idziemy powoli sobie teraz zmierzać do części podziemnej. Trochę może przesadziłem z tą częścią podziemną, w każdym razie piwniczną. O, nieźle to wygląda. Co tam jest w oddali napisane? Jakiś bardzo niegrzeczny napis o adnotacji historycznej. Za chwilę go przybliżymy. O, tu następny mamy napis.
Z lat 80. aż. Chyba. Chapka. Cały czas chapka. O co chodzi z tymi chapkami? Kurde, wytłumaczcie mi. Bo tu już zaczyna się robić klimatycznie. Lekko trąca jakimś korytarzem technicznym. Trochę bardziej sobie podświetlimy. O! To tu. Wiem, że to tu. Mam nie iść tam, ale pójdę. Zobaczę. Takie napisy tylko mnie nakręcają. Nigdy nie byłem bardziej pewny, mordo. No, widzę, że tu garnizonowe kibelki były, zapewne. To chyba są pomieszczenia w razie jakiegoś ataku bombowego. Odwracaj się. Kto patrzy? Hitler patrzy na mnie? Czy Stalin? Zależy, czy przed 45, czy po. Chapka na mnie patrzy. No fajnie. Pozostałości po innych. Gdzie te pozostałości? Chyba że wam chodzi... Chyba że temu, kto to pisał, chodzi o ten syf pod nogami. Bo ja tu kości żadnych nie widzę. Bo pewnie takie pozostałości miał na myśli. Ten nasz domorosły fan tanich horrorów. Co, dotarliśmy do nory chapki? A to wygląda. O, czyste złoto z tamtego obiektu. O, teraz sobie z bliska zobaczymy ten napis. <clears throat> No powiem tak. Jeżeli już coś należy jeść, to komunizm i szowinizm. A nienawiść między narodami jest no, raczej nie na miejscu. Wiadomo, że ból związany z trudną historią naszych trzech nacji jest bardzo, ale to bardzo dotkliwy i nie ma co się dziwić w sumie takim napisom, które się być może będą pojawiać właśnie w takich miejscach opuszczonych, związanych z naszą bolesną historią. No ale na logikę i na chłodną głowę to raczej należy pewne idee odrzucić, a nie nienawidzieć siebie nawzajem bez końca.
No i wyszliśmy już na zewnątrz obiektu. Mamy go praktycznie całego opanowanego. Tak od strony piwnicznej, jak i od strony więźby dachowej. No, przestrzenie są potężne, robią ogromne wrażenie. Płaskorzeźba od tyłu jest fantastyczna. Tutaj mamy drugą. Rycerza na koniu. W ogóle bardzo polecam ten obiekt, jest fantastyczny, tak do latania dronem, jak i do zwiedzania, do eksplorowania od środka i oczywiście od zewnątrz. A tym wszystkim, którzy twierdzą, że będzie wyburzony, no muszę trochę namącić w ich osądach, w ich obawach, że być może jest nadzieja dla domu oficera, że będzie on w jakimś przynajmniej stopniu odnowiony. To wszystko zależy od dobrej woli i oczywiście finansów nowego właściciela. I bardzo mocno trzymam za niego kciuki, jeszcze raz to podkreślam. No i poza tym dom oficera, na domu oficera rękę trzyma konserwator zabytków. Także no, nie jest to wszystko takie proste i jasne, jakby się mogło wydawać. I będę powoli ewakuował się z tego fantastycznego miejsca. Mam nadzieję, kochani, że odcinek Wam się podobał. I trzymajcie się. Pewnie jeszcze się nie raz zobaczymy w tych stronach. Może nawet i w domu oficera już odnowionym. Także strzała i do następnych odcinków. Hej!